Oto ziścił się sen. Mam tutaj czytaczową w mojej mocy.
Co taki głos?
Półka wstydu czytaczowej już teraz. Zapraszamy. Możecie mi wierzyć albo nie, ale czekałem na to nawet nie cały rok jak na święta, ale całe życie. Czekałem na tę chwilę, kiedy będę cię tutaj miał, aż zaróżowioną ze wstydu. Półka wstydu czytaczowej. Na początek oczywiście subskrybujcie kanał, żeby nie przegapiać naszych materiałów. To też jest najlepsza forma wsparcia twórcy, jaką tylko możecie sobie wyobrazić. A jeżeli chcecie nas wspierać w inny sposób, możecie wpaść na naszego Patronite'a. Powinienem cię sklepać, oklepać i wyklepać, ale ja nie jestem brutalny. Nie będzie przemocy fizycznej w tym domu. Za to psychiczna jak najbardziej. Półka wstydu czytaczowej, czyli wszystkie nieprzeczytane książki czytaczowej, które czytać chciałam. Czytaczowa powiedziała, że skrępowanie mnie nie wystarczyło, by ta kara była całkowita za te książki porzucone. Ja też tak uważam, że ta kara dla ciebie to nie jest całkowita. A zatem karą dla czytaczowej będzie... Oto są żelki. Żelki. A to nie jest lokowanie produktu, chociaż to też umiemy. To są żelki. Kochanie, jakie żelki lubisz najbardziej?
Zielone i białe?
No właśnie, zielone i białe. A zatem za książki nieprzeczytane będę wyżerał żelki zielone i białe. Zostawię ci czerwone.
<laughs> Tylko nie czerwone. Nie czerwone, proszę.
Czerwone. Zaczynamy. A zatem pierwsza żeleczka. Mmm, pyszność. Paulina Hendel, Łowca.
Tak, no muszę mieć najpierw pierwsze dwa tomy. Od trzeciego tak ciężko <laughs> zacząć czytać.
Nie potrafisz?
Nie. Chciałabym coś zrozumieć z historii. No to jest też również druga <laughs> część. Jestem w trakcie czytania pierwszej.
Wytłumacz mi jedną rzecz. Ale tak sobie będę za jakiś czas sięgał po żeleczki. Wytłumacz mi jedną rzecz. Czemu na naszych półkach są drugie i trzecie tomy historii, które nie mają pierwszych?
A ja nie wiem. A łowcy miałam przeczytać pierwszy tom na czytniku. I wtedy miałam się zastanowić, wiesz, czy będę czytać dalej.
Dobrze, Paulina Hendel.
No to dostałam niedawno całkiem i to muszę...
Przepraszam. Całkiem niedawno? To było z miesiąc temu albo i dalej.
Nie, miesiąc temu, tak.
No.
Jak byłeś na wyjeździe w Opolu.
No.
No.
No. I jeszcze nie przeczytane.
No. A nie, to kupiliśmy na targach książki. A drugi, trzeci tom dostaliśmy ten.
No. No. No, no to ty... Rany boskie, dwa miesiące. Turn around.
No mam w połowie, <laughs> jestem w połowie. W połowie, gdzie kończy się pierwszy film i zaczyna teoretycznie drugi ponoć. Ale to, co nie jest prawdą, ale oglądając drugi film bardzo mnie to zniechęciło, chociaż ktoś mi powiedział, że to w ogóle nie ma związku, że lepsza książka, film jest do B, do D i do D i no, i no muszę doczytać.
Dobra.
No zobacz, jestem dalej, jestem w sumie za połową jestem.
No dobrze, ale to jesteś za połową od roku?
No chyba cię bodło, nie.
Albo od pół roku. To wyobraź sobie zrobienie obiadu do połowy i porzucenie go.
No od pół roku.
Nie wiem, obierasz ziemniaczki, ale nie wrzucasz ich do gotowania.
No dobrze, ale bez jedzenia to mogę umrzeć, a jak nie przeczytam książki, to nie umrę.
Ale stracisz coś ważniejszego.
O, nie.
Żelkę.
No świetnie.
Gdzie mi to?
Włosy mi do buzi wchodzą. Tego chyba nie będę już czytać w ogóle.
Jak to?
No nie wiem. Im dłużej stoi, tym bardziej mi się nie chce tego czytać.
Ty wiesz, ile czasu ja ostatnio układałem książki na półce?
<laughs> Nie wiem. Ile?
Układanka przez dwie albo trzy godziny.
No to chyba nie... No to chyba w innym życiu, albo u innej rodziny.
Słucham, co? Co, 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 jak wi...
U innej rodziny chyba.
No, przecież to trzeba mierzyć, żeby to równo szło, jedna obok drugiej równo.
No dobrze, ale już większość masz ułożone, więc tylko te, te co dopasować, to trzeba ewentualnie wcisnąć.
<clears throat>
No, zaczęłam, no. No i muszę przeczytać, bo pierwszy to mi się podobał. No, nie rób, nie bądź taki. No Lia, no Lia. Lia.
Gubi rytm i gubi zainteresowanie czytaczowej. Co się tak kolebiesz?
No bo nie wiem, staram się, bo mi gorąco kleje się do tej taśmy. Hej!
Adam Silvera.
No Silvera tak. No, czeka sobie.
No Silvera tak.
No, czeka sobie.
A, żelki.
No czeka sobie Silvera, no. A niedługo kolejny Silvera wychodzi z Becky Albertalli.
A, twoja ukochana Jane Austen.
Tak, Jane Austen. Na Jane Austen, wypraszam sobie, na Jane Austen to ja muszę mieć, jak to powiedzieć, nastrój.
Tak?
To nie jest książka, którą można sobie wziąć i, i czytać.
Aha.
To trzeba mieć nastrój. A ja nie mam takiego angielskiego nastroju.
Czy jak zacznę się zachowywać w stosunku do ciebie jak pan Darcy, to zaczniesz mieć nastrój?
Nie. No to wszystko się tyczy wszystkich książek Jane Austen, Jane Austen, których nie czytałam. Muszę mieć nastrój.
Rozpustna i pragmatyczna też?
Chyba że sobie obejrzę Dumę i Uprzedzenie albo, albo którąś z tych i wtedy się tak nakręcę trochę i wtedy sobie przy...
Opactwo Northanger.
No to jest krótkie, to mogę przeczytać. Jakoś w najbliższym czasie.
Otwieraj dzioba. Masz czerwoną za karę. A ja zieloną. I białą też.
Nie! Żółta była.
Nie, biała? Żółta?
A nie, one są takie białe, żółte.
Byłoby prościej, gdybym nie był daltonistą.
No a to prawda.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
Szkoda, że zielonych z żółtymi nie mylisz. Też mam zaczęte, jest zakładka. Ale to się, to się trochę długo czyta. Prawda, dobrze się czyta, ale wolno się czyta.
Serio?
Mhm. A ostatnio gram w Lego Jurassic Park.
No właśnie.
Gracja i Furia, co to w ogóle jest? <laughs> Ja to miałam czytać?
Tak.
Aha, to chyba nie będę. <laughs> Nie wiem, co to jest. Nie wiem, skąd to mamy w ogóle. Nie, nie, nie.
Wracaj. Bo na włosy!
No coś tu się stało? Czy zbyt jakiś ptasek na główkę nafajdał?
Tak, imieniem Daniel. Tego też już nie będę czytać. Tyle razy chciałam to czytać. A im więcej czasu mija, tym chyba nie chcę. No co?
Irytujesz mnie.
O tego to już w ogóle nie będę czytać. Zaczęłam to kiedyś czytać. Jest zakładka, patrz, jest zakładka. Chyba dwie strony przeczytałam.
Cztery.
I to...
Cześć.
Ale żeby nie było, że nie zaczęłam.
Ale zapał był.
Zaczęłam. Był zapał, ale że się skończył. No. No. Nie wiem, chyba tego czegoś mi zabrakło w tej książce. To będę czytać. To mnie ciekawi i to będę czytać. Nie wiem kiedy, może jutro. Nie, już nie będę, nie będę kłamać. Nie, to na pewno nie. Nie, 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 nie. A tak, a to akurat jest la...
No zaraz będziesz miała atak.
To...
Serca twojego męża.
<laughs> Jest lato, więc akurat tę książkę mam zamiar przeczytać jeszcze w wakacje. Tak. Tak. No i patrz, to prawda. O, Gemina, no to jest klos, mimo że tam jest trzy czwarte obrazków, ja wiem o tym, ale mimo wszystko gabaryt mnie przytłacza.
Słucham cię, co to jest?
Przytłacza mnie.
A Obsidio zaraz. Za sekundę. Już leci.
No to Obsidio za rok albo za dwa lata.
Już leci. Ja ci zaraz dam. Za rok, za dwa.
<clears throat> No to i tak, no, no. No będę czytać. Nie. <laughs> Daj białego chociaż. Zielony lubię najbardziej, chociaż białego mi daj. Ile ty zjadasz tego? Ile? Ej! Mogłam kupić więcej, żebym wiedziała, że ty mi je zabierzesz, świniaku.
<clears throat>
Piękna okładka, ja wiem. Bardzo ładna.
Czy chcesz mi coś powiedzieć?
Nie będę czytać? Nie. Tylko nie na twarz. Bo mam socze... Nie! <laughs> No nie!
Żeś wyżarła już całe, że już nie ma?
Ty to żarłeś. Ty żarłeś to, no ty, gofru.
<clears throat> Miarkuj, co powiesz.
Bo zupa była zasłona?
To jest mój tekst! Świniaku!
Tak ktoś napisał, że to akurat był tekst, książka o, z tego Simsów. Bo zupa była...
Ile tomów mamy?
Nie wiem, dziesięć?
Dziesięć książek.
Ale ja chciałam się pozbyć, bo już nie chcę czytać. Czemu mi to robisz? Dajesz mi książki, których ja...
Bo mogę, bo jesteś skrępowana i ja mogę wszystko.
Ale ja już powiedziałam, że ja chyba nie chcę tego czytać dalej, bo one są...
Hobbita będę czytała.
Tak, będę czytała.
Be.
Będę czytała.
Będę go zjadł, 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 będę go zjadł, będę go zjadł, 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 będę go zjadł.
Zjadł, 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 będę go zjadł. Zjadł, zjadł, będę go zjadł. Tak, będę czytała Hobbita. Nie wiem kiedy, ale będę. Ten miesiąc jest trudny dla mnie, no. Ale czemu? Jeszcze tam i za plecy schowaj. No, Szanara. No, Szanara ma małą czcionkę.
Bardzo chcę to przeczytać. Nawet nie wiesz, jak bardzo chcę to przeczytać.
Nie, faktycznie.
Kurde, to jest jeszcze mniejsza czcionka niż w tej książce, co ostatnio mówiłeś w swojej, swojej półce wstydu.
A powiedziałeś, że tam nie jest mała czcionka.
No właśnie, no nie jest. A spójrz na tą, na Szanarę.
Patrz, patrz!
I cztery to...
Szasterman! Genialny Szaster...
Pójdę twoim tropem. Po co mam czytać, skoro nie wiadomo, czy będą kolejne tomy?
Papierowy księżycu, właśnie. Co z kolejnymi tomami?
Po co mam czytać, jak nie będzie kolejnych? Widzisz? I co? Wkurzająca jest taka odpowiedź. I to odpowiem to samo, co ty zawsze mówisz. Nie wiem, czy mogę to przeczytać, bo już nie pamiętam pierwszego tomu. Chociaż wiem, że mi się bardzo podobał. Ale no drugi tom, no... Jak mam czytać?
Porwana wieśniaczka, e, pieśniarka.
<laughs> No, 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 nie wiem. Najpierw mnie fascynowały te trolle, tam trolle chyba są.
<laughs> Te trolle. A potem związałaś się ze mną i cię przestały trolle fascynować, bo w życiu przestały być takie zabawne.
A, ale... No... No, dokładnie. Nie wiem. Nie wiem, co z tym zrobić.
Patrz.
Tak, to przeczytam na pewno, bo tutaj giniemy. Nie, to jest chaos, to nie w tym. Ale no od tego trzeba zacząć i no muszę to przeczytać.
No, wypadałoby w końcu.
Na Arni mi zostały dwa tomy, proszę, proszę się nie wtrącać tutaj. Ile ich jest? Siedem?
Siedem.
Siedem. Pięć przeczytałam, czyli większość. Pięć siódmych przeczytałam.
Patrz, jaki zieloniuśki.
Zostaw. Zostaw mi chociaż jednego.
Nie.
Nie bądź taką świnią. No to chociaż białego. Nie chcę. Nie chcę.
Żryj to!
<laughs> Nie, nie chcę.
Żryj! Żryj czerwonka, nikt nie lubi czerwonych.
O, chyba spadł. Spadł? Spadł. Ty mi tak zniechęciłeś tę książkę, mówiąc, że jest do B, do D.
<laughs> Dobra, co z tym?
Że do bani jest, o.
A.
Ja nie wiem.
Co to widząca?
Ciężko mi się to czytało. Tu mam trochę więcej przeczytane.
A, sześćdziesiąt pięć.
No ciężko.
Na dwa lata to jest bardzo dobry wynik. Bardzo dobry.
No lepszy chyba niż twoje Narenturm, czy jak to tam.
W rok dwieście stron?
A to jest w miarę <clears throat> nowa książka i ona jeszcze ma czas, musi swoje odleżeć, bo inaczej nie będzie, wiecie.
Jak odleży, to będzie miała odleżyny. I zakurzawicę pylistą.
Nie, <clears throat> nie. Nie opłaca się mieć książek, które się od razu przeczyta. One wtedy już co? No nie opłaca się ich wtedy kupować.
Patrz. Ty zapoczątkowałaś Wiedźmina w tym domu. Sprowadziłaś go pod nasz dach! I gardzisz, i gardzisz, i wzgardzasz.
To jest prawda.
A pod nasz dach go sprowadziłeś.
Nawet nie wiesz, jak mnie serduszko boli.
No teraz to chyba coś innego cię boli, bo za coś innego się chwytasz.
No, serdu- serduszko jest tu gdzieś, no. Serduszko mnie boli, że no...
Potem posprawdzamy, gdzie ty masz serduszko.
W sensie wbijesz nóż, jak umrę, to znaczy, że tam.
Nie, w sensie, że wymacam ser serce.
Serce wymacasz.
Tak.
<laughs>
Dobrze.
A nie widzę nawet.
Kończmy.
Metro, tak, metro, no.
No.
Nas, jak to powiedzieć, klimatycznie to jest bardzo ciężkie. I wystarczy, że...
A ty nawet nie wiesz, jaki to jest klimat. Ty nawet nie wiesz, jaki...
Wiem, jaki to jest klimat. Grałam w Metro Exodus, cały przeszłam i twoje, twoje opowiadanie, twoja historia tej, na temat tej książki, mówiłeś, że ona jest ciężka, dlatego zawsze w wyzwaniach chciałeś mi dawać inne metra. Bo mówiłeś, że to... Ach. Dzięki. Dzięki. Do oka mi właśnie prysnąłeś i mi soczewka wypadnie zaraz.
Nie wypadnie. Co się stało? Co? Dobrze, spokojnie. Takie kary spotykają.
I róż mi się z włosów zmyje, jak pójdę umyć głowę.
Ale dobra śmietanka. Pyszna.
Super. Naprawdę.
No. Także to tego. Kończymy półkę wstydu czytaczowej.
Dzięki.
Nie wiem, jak się uwolnisz.
Ale a, zosta- a zostawiłeś te? Jakieś żelki zielone albo białe?
Nie, wszystkie zeżarłem. O, przy ostatnim machu wszystkie zeżarłem.
Pokaż, ja chcę to zobaczyć.
Nie ma nic.
Pokaż.
Nie ma nic. Zobacz, nie ma nic.
Ja to sama, ja sama zobaczę.
Nie ma nic. Widzisz?
Puść mi to!
Nie, nie, żelki są...
Są chyba. Chyba jakieś są białe chyba widziałam.
Coś białego? Ja jestem daltonistą, a nie...
Ej, bo to mi zaraz do oka spłynie.
Mm, o, jeszcze zielona. Mm. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło.
Wyjmij mi do oka!
Cześć!
Pa.